Siemanko, siemanko, jestem Vertez, witajcie w Watch Dogs Legion, dokładnie tak, słuchajcie, gra już wyszła, mamy tutaj premierę gierki, już możemy grać, także słuchajcie, będzie tutaj odcinek u mnie na kanale. Oczywiście, słuchajcie, tylko tak na wstępie parę słów. Na początku dziękuję firmie Ubisoft za kluczyk do gry, dzięki czemu możemy tutaj szybciej, że tak powiem, zacząć nagrywki, także dziękuję bardzo. Druga sprawa to jest taka, że na tym kanale pojawi się tylko ten jeden, jeden, jeszcze raz powiem, jeden odcinek, gdyż cała seria właśnie będzie wrzucona na kanał Vertez Games, gdzie już muszę wam zaspoilerować, że już w tym momencie jest tam godzinny odcinek i, że tak powiem, na live'ikach na naszej fioletowej platformie, której nazwy nie można wymawiać. Ta, to, to, to tam robię live'y właśnie z tej gry. E, I, I przez jakiś czas właśnie będziemy sobie Watch Dogsowali tam. Później będzie Assassin's Creed Valhalla, bo pewnie, pewnie tutaj zdążę przejść, akurat wyjdzie, chyba że nie zdążę przejść. Zobaczymy. Także co tu dużo gadać. Zaczynamy, jeśli wam się podoba tutaj Watch Dogs, zostawcie łapeczkę w górę i zapraszam od razu na kanał Vertez Games. Link oczywiście macie w opisie, gdyż tak jak już mówiłem, tam cała seryjka będzie e, prowadzona. A tutaj, żeby was tutaj jakoś wprowadzić do tej gry normalnie, także zaczniemy sobie nową grę. Tutaj widzicie, mam, mam już trochę e, czasu nabitego, także e, lecimy. Rozpoczęcie gry, potwierdź.
Ah, London. What a town. History around every corner and a tourist photographing it. Pubs serving up a pint and a smile. All that music, theatre and art. And multiculturalism. And the world's oldest underground, the Tube. The class of cities, really. Top shelf stuff. Only took twelve thousand years to build it up, and one night to tear it all down.
What's our status?
Perimeter security's down, but plenty of your flying friends about.
Fucking hell.
Dalton, no time to waste.
Yes, ma'am. I'm in. Any idea what we're up against, Bagley?
If you hadn't rushed off, I might. Ever consider leaving these security threats to the authorities?
That's rich, Bagley. The government would sooner arrest us for trying to help than actually do something useful.
We'll have to sort this one on our own.
Carefully, Dalton.
Bagley, are you detecting a little worry in Sabine's voice?
Brilliant. Asking the computer about feelings. This explains so much.
Shut it, you two, and get to work.
There she is.
Także no, bez zbędnego gadania, zaczynamy operację Westminster. Chodź się pobić. Dobra, przeła- przełamiemy ci... O, chciałem ci przełamać gardę tutaj, słuchaj. Ale skoro nie chcesz, to masz. Na glebę, pyk! Proszę bardzo, pierwszy gościu obity.
That hurt you more than it hurt me.
Ja tutaj się nie będę, że tak powiem, <laughs> na spokojnie do, do nich zakradał.
Do us a favor and keep it quiet, Dalton.
If they don't shoot me, I won't shoot them.
Lecimy na pełnej.
How's that?
To jest, trzeba tutaj się pobić ze wszystkimi. Tak będzie i ideolo, że tak powiem. Bo mamy tutaj agenta specjalnego, słuchajcie, James Bond. To jest James Bond. Własne sobie jak najbardziej. Ech, dobra, tutaj mamy... Mamy drzwi dostępu, musimy tutaj się jakoś, że tak powiem, zakraść i otworzyć. Także, także co tu dużo gadać. Lecimy z tematem, jak najbardziej. Jakaś kamera by się zdała tak na chwilę chociaż. Bo tu gdzieś chodzi przeciwnik. Myk, sobie tego od, od razu zaznaczam. Tutaj jest drugi przeciwnik, elegancko. Dobra, on sobie tutaj poszedł. O, może ci zrobię pułapkę. Czemu by nie? Czemu by nie? Elegancko. Tak się to robi. To, to, to są właśnie Watch Dogsy. On nas tu obraża, zobaczcie. Decek, co ty, halo, gościu. Dobra, no elegancko. I tutaj sobie właśnie odblokujemy drzwi i możemy, że tak powiem, lecieć.
They've got loads of DedSec gear down here. And why do you suppose that is?
<laughs>
What? How did they get their hands on it?
I don't know. But someone wants to make it look like DedSec was here.
Shit. You need to proceed with extreme caution, Dalton.
Więc się chciał nas gościu wkopać. Zaraz się dowiecie, o co chodzi. Ja tu mówię, nie chcę spoilerować.
Who are these men in black anyway?
Nothing identifying. I suspect that's by design.
Nie chcę psuć wszystkiego, za- zaraz się wszystkiego dowiecie.
Oh, fuck me. The entire place is rigged to blow.
Jesus, those canisters.
Dokładnie tak, wszędzie mamy tutaj bombki.
Bagley, is that...
Bardzo fajnie, co nie?
R D X nitrogen. Enough to level Parliament.
Can you locate a detonator, Bagley?
Not exactly, but there's a device streaming a fuckload of encrypted data from the floor above you.
Dobra, nie mamy tutaj żadnej tej.
Yeah, that fits the bill. On my way.
Nie mamy żadnej pułapeczki, to musimy, że tak powiem, obalać po cichu kolegów. Zobaczysz ty coś, że tutaj jest akcja? Tak, zobaczę. Dobra, przełam, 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 przełam obronę. Nice. Jeszcze raz przełam. Przełam. Dobrze. I skopa. Dziękuję.
They've staged DedSec propaganda all around the bombs.
Tak się to robi. <laughs>
These pricks are gonna blow up Parliament and hang it on us.
Not if you get to that detonator first.
Tak, i śpieszę się, żeby go znaleźć. Halo. Dawaj, z buta wjeżdżam. <laughs> No, dawaj, skopa. Tak się to robi. Elegancko. Swoją drogą tutaj ten komputer, który tak gada, to tak na live już go wcześniej nazwałem, że on jest takim Jarvisem Ironmana, słuchajcie. <laughs> Tak sobie śmieszkuje, samogardia wszystko. Takie tematy. <laughs>
Right in the House of Commons. Whoever these men in black are, they've got brass bollocks to set up in the centre of government.
To jest, to jest. Dobra. Na dzień dobry, ja tutaj podpalam pułapeczki w tym miejscu. Minus jaki tutaj zobaczyłem, że no niestety troszeczkę trzeba, że tak powiem, podejść do niektórych rzeczy, co by je tutaj odpalić. Chyba, że tak to zeskanuję. Dobra, okej. Wszystkie pułapki gotowe, wszystkie. No to co? No to detonator, słuchajcie. I się bawimy z tematem.
I found the detonator. And it's definitely live. Bagley, I'm gonna need some help with this.
Yes, you are, but sadly I'm locked out.
Fuck. Well, we don't have a chance without Bagley.
Wait, I might know a workaround. We trained in manual overrides at M I five.
You're full of surprises. Be quick about it.
All right, Bagley, do your thing.
I'm in. And the bombs have just armed themselves. Well, that may complicate matters.
Fuck's sake. Can you defuse them or not?
Of course I can, but I might also trip another failsafe and vaporize you, so fair warning.
Expect this to draw some attention your way, Dalton.
Oh, I'm counting on it.
Company at our back door. Shit. Dalton, we've got some heat here at H Q.
How long's this gonna take, Bagley?
Depends how often you interrupt me with questions.
All right, everyone. Faces on, guns out. It's about to get real.
Fuck. They're on me. I'll try and hold them off.
Także no, co tu dużo mówić? Jesteśmy w jakiejś, że tak powiem, dosyć niezłej pułapce, bo sobie zaczęliśmy tutaj rozbrajać, że tak powiem, e, bombę. A, a tu wyszła taka kupa. Dobra, tych od razu sobie zdejmiemy.
Bagley, update.
Czemu nasza, czemu tamta pułapka nie działa?
Let's just say I'm both impressed and annoyed by how sophisticated this anti-tamper security is.
Właśnie. <laughs>
Still working.
Dobra, rozbrajamy bombkę przy okazji.
Bagley, tell me you're close.
I'm through security, now wading through terabytes of decoy code looking for the detonation sequence.
Nasze ziomki, że tak powiem, też mają kłopoty w kwaterze głównej. Dobra, trafię cię czy nie trafię? Dobra, trafiony. Tam trochę głowa wystawała, ale... Ale co tam idziesz tam? Ja to uzbrajałem, patrz. <laughs> Andrzeju.
You!
You stop. Dobra, dziękuję. Ale wy jesteście dobrzy agenci, nie? Słuchajcie, ja tu jestem James Bond, M I five, nie M I six, ale trudno się mówi. Dobra, padłeś, świetnie. Come on, rozbrajaj te bomby. Ja tu pilnuję. Nigdzie się stąd nie ruszam. Już chyba wszystkich zdjąłem. Ja to koksu jestem. <laughs> Dobra, mo-, możemy już sobie wstać stąd. Amunicję sobie zbiorę. Jup, nie muszę być blisko, także ideolo. O.
Problem, Dalton. I need your physical appendages now.
Dobra, jednak muszę być blisko, nie narzekaj. <laughs>
What's wrong? Are
There are three slots on the left. One of them is the receiver. You need to pull the controller wire.
you fucking kidding me?
No, I'm fucking not. Pull the wire.
If this gets me blown up...
Bombs defused. See, that wasn't so bad, was it?
Bagley, you bastard. You nearly gave me a bloody heart attack then. <laughs> Whoa, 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 what the fuck am I looking at?
It appears Parliament is not the only target. More bombs are going live as we speak.
On screen, Bagley.
Fucking hell, we need to get the word out. Those sites need to be evacuated.
They're spread out all over London. There isn't any time.
But my sister's at the town conference. We have to do something.
I picked up a transmitter on the roof that is sending out a signal to the other bomb sites. If you can reach it...
I can shut it all down. Sabine!
Fuck! Dalton, we're breached! Go! The roof!
No, także tam już się wbili. Jeden kolega, że tak powiem, postrzelony. No ale czego się spodziewali? Widzieli, że ktoś tam się wbija, także kurde.
Sabine, what's going on?
We're being raided.
Halo.
It's a bloodbath.
Czemu się nie przyszykowaliście na to?
The protocol is to wipe everything, including Bagley.
Że tak zapytam.
I need him for the transmitter.
I know, but if they get him, they get everything.
Da się tu wejść? Nie, dobra.
Names, ops, locations.
Przyjmiemy kontrolę, pobieramy.
Okay, I'll do it the old-fashioned way.
Pyk, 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 pyk.
Wipe him.
Yes, wipe me.
Do it, Sabine, and get the hell out of there.
Fuck.
No, naszego kolegę usuwają. Dobra, otwieraj mi to, lecimy.
Okay, Bagley's down. You're on your own. Dalton, this goes.
Super.
It won't. I'll see you at the rally point.
Myk na glebę. Dawaj, bo do mnie strzela ktoś.
Good luck.
Musisz umrzeć. <laughs> Kumpel, co do mnie strzelasz? Shots fired. No co ty?
Dobra. Nie wiem, w co strzelam. <laughs> Ale cały magazynek. I leżysz. Halo, ja tu się śpieszę. Nie ma... Nie ma czasu. Daj. Dziękuję. Okej. Otwieramy. Szybko na dach, tu całe miasto jest z- <laughs> zaminowane. W bombach, halo. Trzeba działać, trzeba działać.
Where are you? Okay, okay, okay. Bingo. No, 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 no.
Well done, Dalton Wolfe. I'm impressed.
The fuck are you?
Oh, you still think you're here to save London? I'm afraid that's not going to happen. You're here to help us with some important work.
Important work. Killing thousands of...
Exactly. To save the world. You do know Londoners have died before, hmm? The plague, the Great Fire, the Blitz. There's not much fun. But destruction is always the cure. And it begins today. Zero day.
No, no.
It's time for a hard reset.
Oh my God.
No i zestrzelili nam ziomeczkę, no. Także tak. Tak to właśnie wygląda. Mamy, że tak powiem, drugiego gracza w mieście, drugą ekipę jakichś hakierów, terrorystów,
Series of devastated three sites in London.
którzy tutaj nas bardzo chcieli wkopać na początku, widzieliście.
Authorities are asking residents to remain in their homes as the situation continues to develop.
Także dobra.
We have received no official casualty total, but it is expected.
This evening, mourners gathered for a series of candlelight vigils that brought closure to thousands of families and indeed to an entire city. London is now laser focused on
Press conference today at ten Downing Street, where Nigel Cass, C E O of private military company Albion, received a mandate to secure London. Cass has vowed to hunt down DedSec, the terrorist group responsible for Force. Albion used cutting-edge artificial intelligence systems and autonomous drones to capture the remaining members of DedSec. A stark warning to would-be insurgents.
Corporations are posting record profits due to increased efficiencies in production and distribution, enabled by the use of technologies initially developed and approved for security purposes.
Getting a long Clean up as crime numbers take a dive. Illegal gambling, drug trafficking and prostitution all down following prosecutions of the leaders of four of London's five largest criminal syndicates. The streets of Camden and Brixton.
As Albion's mandate is extended indefinitely by the government, life finally begins to return to normal. Curfews and travel restrictions have been lifted in all boroughs thanks to the deployment.
News outlets, reports of rioting in Trafalgar Square have been greatly exaggerated, possibly by foreign meddlers pushing a false narrative through social media. Albion is in complete control of a few
To reprimand the public about the circulation of fake news, conspiracy theories persisting in dark corners of the internet that terrorist group DedSec were framed for the bombings have been roundly rejected. Our own reporters could not find a single Londoner willing to expound those theories on camera. The facts simply do not support any other story.
I need to assemble a team, but I can't reboot DedSec alone. Let me break into London C T O S and see who's available.
Także no, zdecydowanie nas tutaj wkopali. Tak to już niestety bywa. Ale sobie chociaż cutscenkę do końca obejrzałem, bo na live niechcący ją pominąłem. To było słabe. Dawaj, hakuj mi to. <clears throat> Teraz gadają na nas. O, nie chciałem tutaj.
Well, Colin, I'd say you have to look at their history of non-violent action. Albion's put more civilians in the hospital
Tutaj wskoczyliśmy niechcący w złe miejsce. Teraz musimy nadrobić drogi.
Now I have Emily calling in. Emily, what's your take?
You're absolutely right, Claire. The government's just framing DedSec because they want to make it seem like they have this under control. They probably have no clue who was behind the bombings. But that doesn't look good on the news, does it? DedSec's been a thorn in their side.
Nikt nie ma pojęcia, jasne.
To pin it on.
Wait, jak to mam?
I have you next. What do you
Nie, nie mogę tego. Po kolei musi być. Dobra, wszystko rozumiem.
DedSec showed their true colors. It's terrifying to think we harbored such a dangerous element for years.
Dobra, klonowanie strumieni.
Backyard.
Świetnie. No tak, bo to winda teraz leci w górę. A pajączkiem nie mogliśmy tak wejść.
Next I have Crypto King. Do you feel safer using a pseudonym?
In him?
Everyone should. Why make it easier for them to track you? And now we've seen what they're capable of and how far they're willing to go.
Kryptokru.
Hold on. Do you mean the government? Are you suggesting the government was responsible for the bombings?
Ja już myślałem, że się anulowało, jak odszedłem.
Oh, trust me, Claire. They didn't do it alone. They're all in on it. The government, Albion, Sir.
Tak, wszyscy w tym siedzą, dokładnie tak. Także, także no, włamujemy się do systemu, będziemy szukali teraz sobie agentów, bo <clears throat> tak jak pewnie słyszeliście o tej grze, można tutaj grać kimkolwiek z miasta. Idziecie sobie po mieście, ktoś wam się podoba, że tak powiem, to sobie go rekrutujecie i nim gracie.
Shit. The situation is worse than I thought. Ah, there's a captain.
Tak to wygląda. Z tym, że wiadomo, na początku kogoś trzeba wybrać sobie.
Looks like you're DedSec's best hope.
Jakąś taką pierwszą postać startową. A potem możemy się bawić. Ja tutaj na samym początku wybrałem, nie wiem, czy tutaj będzie, czy to jest z randoma. Uuu, inne postacie, nie ma tego, którego ja wybrałem, ziomeczka. Eee, dobre to, dobre to. Myślałem, że standardowo jest, spoko. To ja miałem kogoś, kto szybciej hakuje. Tutaj mamy programista aplikacji, <laughs> jak on wygląda, halo. Gościu. Przemytnik. Nic nie potrafisz, tylko strzelać. No to nieźle. Przyzywa drona. Mniejsze obrażenia, obrażenia od frakcji drużyny, motocykl osobisty, odnowa hakowania, mniejsze obrażenia, szybsze pobieranie. Dawajcie go, dawajcie tego zioma, słuchajcie. Tak, tak, tak. Ja go chcę tutaj. <laughs> I lecimy, dzień dobry. No tak, drony latają, trzeba się chować. Ale no, tak czy siak od tego samego miejsca startujemy. Że tak powiem na samym początku. No i wszystko tak jak miało tutaj wyglądać.
Glad to see you're alive. If you're still committed to the cause, DedSec needs you.
Jaki make-up.
I'll send you the coordinates to our last safe house. Meet me there.
Fine.
Meet me there, fine. No i sobie teraz lecimy, lecimy, słuchajcie, do dziupli. Po całym Londynie, halo. To to jeszcze policja była. Dobra, uwaga. Pościgi policyjne. Dawaj, driftem tutaj, halo, robimy zadymę. Mek, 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 mek. DedSec, wracamy tutaj. Nie, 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 przez ten punkt nie chcemy wchodzić. Dobra, ja spadam, bo na mnie tutaj polują zdecydowanie. Elo, policaje! Zobaczmy, jak wygląda ucieczka przed policją. Goni mnie, wykrywa cię wróg. Ja ci dam. O man, da się tu przejść? Huh, nice. <laughs> I lost the target. Uciekłem wam. Lamy jesteście. <laughs> Tak się to robi. Gdzie my idziemy? God damn it.
No i uciekliśmy policji, także taka szybka sprawa tutaj poszła. No, nie mogę cię zeskanować, jeszcze mam za słabe systemy. No, mówi się trudno, że tak powiem. Dobra, słuchajcie, swoją drogą, tutaj w grze jest oczywiście opcja śledzenia promieni R T X. Ja aktualnie to ogrywam na moim G T X-ie, ale dostałem do testów. Już właśnie chwilę przed nagraniem kurier przyszedł z kartą graficzną z R T X trzy tysiące siedemdziesiąt. Także słuchajcie, będę testował tutaj jakieś, jakieś giery. Możecie też zaproponować w komentarzu, co, co mógłbym przetestować, co byście chcieli zobaczyć. Wiecie, rze-, rze-, rzetelny test, nie żaden ustawiany. Żeby było jak najwięcej F P S-ów, nie wiadomo ile, żeby każdemu się podobało. Po prostu zrobimy taki teścik, jak to wcześniej właśnie robiłem przy R T X-ie dwa tysiące siedemdziesiąt, sześćdziesiąt. Mm, także no, coś takiego tutaj będę ogarniał. Także no, w tym, w tym momencie zakończymy, tak jak już mówiłem, serial na kanale Vertez Games. Już jest teraz godzinny odcinek. E, oczywiście robię tam cięcia przy tych nagrywkach, bo, bo, bo wtedy on by nie był godzinny, tylko prawie, prawie dwugodzinny taki odcineczek. Także no, jak najbardziej tutaj, że tak powiem, e, za-, zapraszam. No i ten. Jeśli chcecie sami pograć, oczywiście grę możecie kupić na g dwa kropka com. E, link oczywiście jest zawsze w opisie. No i co? Tyle ode mnie na teraz. Na razie, cześć. Hej, hej!